Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku jest Zolich.
Witam was. Siemaneczko.
Zolich tutaj jest. I dzisiaj pogramy sobie Skyblocka. Także lecimy. Jak ty się nazywasz, Zolich? Kurwa.
Jeszcze raz mnie zaproś.
Jest.
Island. Island. Ja nie mogę Mesaja. Ja mam pompę. Czekaj, co mam? Kurwa. Nie działa. Jak można być bambikiem, kurwa, nawet w Minecrafta?
Is H O N E. Ty, no nie działa.
Is, spacja, home.
Czekaj.
Nie działa się.
No to dawaj pisz.
Wydać X, is, X. Ja wypiję piwko, bo nie mogę.
O Jezu, co tu się dzieje? Czy te wyspy są takie chujowe? Ja pierdolę. Ale chujnia z tymi wyspami, powiem. Co jest? To chyba. I tak. Działa.
O fuck.
Piszę do admina, bo patrz, co się stało, gościu.
Czemu cię nie mogę?
<laughs>
No nie. Przegraliśmy gierkę. Ej, najszybciej przegrana gierka na Skyblocku to jest to. No to by było na tyle, widzowie.
No to było na tyle, dziękujemy.
Żegnamy się.
<laughs>
To było w party.
Zolich, Zolich, ukośnik is spacja delete. Delete.
O. Nie masz do... O kurwa, straciły mi się itemy.
Kurwa. No nie, ten serwer nie ma sensu, ja pierdolę.
Widziałeś?
Potwierdzowie, iSkyblock,
Co?
No.
najchujowszy serwer, jaki może być, tutaj macie.
Nie masz do... O kurwa, ale...
Z prawej strony, kurwa. Gówno wielkie. Dobra, ale idziemy na inny serwer.
Ja pierdolę, ale lipa.
Pierdolę to, gościu. Dobra, widzowie, oficjalnie zabieram tą cegłę ze sobą.
Nie, nie, wylałem piwko.
Wylałeś.
Kurwa. Fuck.
Nie, tu trzeba kupić działkę. Pisze, że pierwsze trzeba zarobić. Trzeba iść do kopalni. Halo.
Widzowie, zapraszam was do grania w Metina. Jak ktoś chętny, to ja chętnie z nim pogram, kurwa. <laughs> Zrobiłeś te pochodnie jebane?
Ta, idę na warp kopalnia. Ciekawe, czy tam jest chociaż ten crafting.
Podrzuć mi.
Bo jeśli nie ma, to trochę cipa.
Przecież pochodnie możesz normalnie w ekwipunku skraftować.
To prawda. Oj, widzowie, widzowie.
Ja nie troluję.
Diaksy.
Mam diaksa.
No i co, jak je wykopiesz? Kamiennym nie wykopiesz, debilu.
No. Kurwa, ale lipa.
Wow. Chodź tutaj. Jest. Co? 64 diaksy kosztują 256. Sprzedaję jednego.
I jak to zrobić?
4 złote jeden diaks. Ja pierdolę.
Nie. Dobra. Siemanko widzowie. Cześć, cześć.
No, dobra. To nara, Zolich. Dobra, więc kontynuacja. Jestem na skupie przedmiotów. Ta, ej. Sprzedam sobie diaksa. No, klej. Więc widzowie, mamy działkę. Niedobrze. O Boże. Po 3 latach Prime zaczął się tak jebać, że to chuj. Przejebane.
Ten ważny książnik. Gadałem z Piotrusiem, trafimy do nieba. Wszystko możemy rozjebać, spróbuj się nie bać. Kiedy i kogo pogrzebać, się nie bać, się nie dać.
No dobra. Więc tak to wygląda wszystko. Tylko kurde, no nie tepa mnie na moją działkę. Daję home, tepa mnie tutaj. No dobra.
No dobra.
Działka Mesaja. Widzowie, ja już nie mogę. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Tak, nie wiem jakim, ale jakimś na pewno.